Siema, z tej strony ERPEG z kanału Metafory i witam Was w comiesięcznym vlogu treningowym. Dzisiaj postaram się troszeczkę więcej z Wami porozmawiać, e, czyli nie będę raczej robił sobie narracji przy komputerze, przynajmniej postaram się, w miarę możliwości postaram się to zrobić. Jeżeli będzie strasznie dużo ludzi na siłowni, to stwierdzę, że okej, nagram sobie narrację w domu, ale jeżeli uda się nagrać e, wszystko ładnie na siłowni, to postaram się to zrobić. Aktualnie jestem po zajęciach szkolnych. E, przed treningiem, zaraz będziemy jechać sobie na siłownię, więc wleci nam tutaj cytrulina, słuchajcie. E, wleci nam jedna porządna miareczka, tylko najpierw muszę sobie odkręcić wodę. Dobra, woda odkręcona, ponieważ strasznie nie lubię w ogóle brać cytruliny w ten sposób, czyli po prostu ładowanie sobie jej do pyska i potem popijanie wodą, bo smak z wodą jest ok. Ja akurat mam e, cytrulinę z S F D Mango, więc jeżeli chodzi o samo takie, samą cytrulinę nierozpuszczoną w wodzie, jest zbyt intensywny ten smak. No ale cóż, salut! Mm-hmm. Mm. Dobra, słuchajcie, dałem radę. Teraz jedziemy sobie do e, siłowni. Później pewnie idę do fryzjera, więc jeżeli w dalszej części tego materiału byłbym bez włosów, e, to znaczy, że udało mi się załatwić wszystko u fryzjera. Ale jeszcze zobaczymy. Ok, zanim jeszcze odjadę, mogę wam powiedzieć, jaki jest plan na dzisiaj. Ponieważ w październiku rozpocząłem deload, ponieważ przez trzy ostatnie miesiące ciągle parłem do góry. No i teraz stwierdziłem, że zrobimy sobie delikatny deload, żeby mógł lepiej się zregenerować, lepiej odpocząć, by kolejne miesiące były dla nas znacznie lepsze. Więc stwierdziłem, że tak. Dzisiaj robimy sobie mój trening A, który wykonywałem miesiąc, przez cały miesiąc poprzedni. Czyli mamy dzisiaj wyciskanie na ławce ujemnej, wiosłowanie, przysiady, wznosy bokiem, uginanie ramion, wyprosty i ćwiczenia akcesoryjne na brzuch, ewentualnie jeszcze odwrotne rozpiętki i rozpiętki. Więc tak prezentuje się w sumie cały mój plan na dzisiaj. No ale jeżeli chodzi o ciężary, oczywiście wcześniej wyciskałem na przykład na uskosie ujemnym osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu kilogramów. Dzisiaj zejdziemy sobie, wydaje mi się, w okolice sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu, by po prostu właśnie delikatnie sobie wszystko zrobić, odpocząć i być w pełni zrelaksowanym na tym treningu, ale chcę oczywiście dać jakikolwiek bodziec mięśniom, by po prostu no nie, zapomie- nie zapomniały, jak to jest ćwiczyć. Więc wydaje mi się, że taki deload potrwa sobie do drugiego tygodnia października. Czyli wydaje mi się, że już w piątek za tydzień będę ćwiczył normalnie, czyli najprawdopodobniej w dniu, kiedy ten materiał wleci na YouTube, to kończę swój deload, ponieważ będzie on trwał zaledwie dwa tygodnie. Więc ja lecę teraz na siłownię i widzimy się na miejscu. Dobra, to jadymy, dude.
Jadymy. Uuu, uuu, dobra. Pija-, wpinamy dwóje i jedziemy.
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. Yeah. I got an arsenal, oh, yeah. I'm dropping bombs, you know. Oh, yeah. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle. Yeah. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah, sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah, ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro.
Dobra, na początku treningu lecimy sobie z rozgrzewką. E, minutę sobie pochodziłem na tempie czterech kilometrów na godzinę. Teraz sobie trochę przyspieszamy. E, delikatnie pod górkę, ponieważ wygodniej mi się tak biega, więc mam delikatnie podniesione. E, tutaj bieg, bieg, bieganie normalnie sobie teraz na bieżni. E, myślę, że podbijemy sobie do sześciu i zacznę sobie delikatnie truchtać, żeby trochę bardziej podbić sobie tętno. No i potem lecimy dalej z rozgrzewką.
Po bieżni przechodzimy do pobudzenia reszty naszych mięśni oraz e, stawów. Aktualnie widzicie tutaj krążenie ramion. E, wykonuję tutaj krążenia do przodu, do tyłu, na przemian, by po prostu te e, moje stawy były jak najbardziej pobudzone i powiedzmy jak najlepiej dogrzane. Jak najbardziej zajmujemy się tutaj łokciami, kolanami i w sumie wszystkim tym, co będę miał zamiar przetrenować. Chociaż e, moją rozgrzewką główną są w sumie serie wstępne, więc e, rozgrzewka jest taka e, krótka, zwięzła i na temat, a główne dogrzanie jest już w danym ćwiczeniu.
No i po takiej dość ogólnej rozgrzewce zaczynam od najcięższych ćwiczeń, w moim przypadku wyciskanie. Dzisiaj, tak jak mówiłem wcześniej, deloadowo, więc wyciskanie najprawdopodobniej na sześćdziesięciu kilogramach, cztery serie. No i tutaj też dogrzejemy się seriami wstępnymi.
Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. Yeah. I got an arsenal, oh, yeah. I'm dropping bombs, you No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah, yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro. Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable.
Yeah, let's go. I don't care what they all say.
Ok, wyciskanie na sześćdziesięciu kilogramach w czterech seriach na deloadzie poszło bez większych problemów. E, tutaj jeszcze dostałem wiadomość od e, ziomeczka z recepcji, bym uważał, by po prostu nie było tutaj za dużo twarzy na nagraniach, więc jeżeli jakakolwiek twarz się pojawi, no to będę miał dużo zabawy z blurowaniem się. No ale ogólnie przyzwolenie do nagrywania dostałem, więc teraz skończyliśmy cztery serie razy sześćdziesiąt i lecimy sobie z wiosłowaniem również na dziesięć powtórzeń i tak samo na sześćdziesięciu kilogramach. Dzisiaj wszystko tak spokojnie, więc lecimy.
Unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. Yeah. I got an arsenal, oh, yeah. I'm dropping bombs, you know. Oh, yeah. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle. Yeah. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah, yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable.
Spokojnie, z ogromnym zapasem. Wydaje mi się, że spokojnie, bez deloadów poszłoby osiemdziesiąt na dziesięć, dwanaście ruchów. Więc jakby cały wyciąg już jest zrobiony na plecy. No i teraz tylko szlifujemy technikę. Oczywiście tutaj również cztery serie, dziesięć powtórzeń na sześćdziesięciu kilogramach. Po wyciskaniu oraz wiosłowaniu przechodzę sobie do przysiadów, czyli w sumie jednego z najcięższych ćwiczeń podczas mojego treningu A.
Aktualnie na deloadzie mamy tutaj zaledwie czterdzieści kilogramów na przysiad, więc nie jest to jakoś ogromna liczba dla mnie, ponieważ wcześniej wykonywałem przysiady z sześćdziesięcioma kilogramami, nawet były podjazdy pod siedemdziesiąt czy też osiemdziesiąt, więc jak najbardziej nie było to nic męczącego dla mnie, po prostu jak to w deloadzie po prostu powinienem sobie odpocząć. No i teraz w sumie mogę Wam powiedzieć, po co tak naprawdę jest ten deload, ponieważ deload nie jest to nic innego jak po prostu celowe roztrenowanie się, czyli zmniejszenie objętości treningowej na, w danym okresie czasu, czyli na przykład przez dwa trzy tygodnie zmniejszamy sobie obciążenia, załóżmy zostajemy przy takiej samej ilości serii, ale za, zamiast na przykład wyciskać osiemdziesiąt kilogramów, wyciskamy sześćdziesiąt, zamiast zrobić wznosy na dziesięciu kilogramach, możemy zrobić tak jak ja tutaj na ośmiu. No i w ten oto sposób po prostu mamy, e, jakby dodatkowy bodziec regeneracyjny dla naszego organizmu, ponieważ w momencie, gdy cały czas chodzimy na treningi i mm, z dnia na dzień dokładamy sobie obciążenia, to nasz organizm w końcu powie nam: dobra, uspokój się, nie dodawaj mi, bo ja już nie mam siły. No i dzięki takiemu deloadowi jesteśmy w stanie się zresetować, no i potem znowu spokojnie dodajemy sobie obciążenia i na przykład w ciągu miesiąca znowu jesteśmy na tym samym pułapie, na którym byliśmy przed deloadem, ale potem jesteśmy w stanie już dołożyć, załóżmy, dodatkowe pięć do dziesięciu kilogramów. No i potem znowu, zau-, kiedy zauważamy, że nie możemy spokojnie dołożyć z treningu na trening danego obciążenia, to przechodzimy znowu na dwu-, trzytygodniowy deload, e, żeby po prostu ta objętość treningowa była delikatnie mniejsza. No i zaczynamy, e, jakby znowu progresować w naszym treningu. E, ja aktualnie ten deload przeprowadzałem pierwszy raz w życiu i jestem już po jego wykonaniu i szczerze Wam powiem, że widzę poprawę i naprawdę jest mi znacznie lepiej i czuję tą satysfakcję, że po tych trzech, czterech miesiącach, e, z powrotem mogę sobie dokładać obciążenia z treningu na trening. A teraz przechodzimy sobie już do dalszej części materiału bez mojej narracji przy mikrofonie.
That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable.
Yeah, let's go. I don't care what they all say.
That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb. You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track, in addiction to the fact that we're winning. Still we lack, something's missing, need a track that is hitting, making racks, making millions. If you ask, that's the mission. I don't waste time, no, I make time. All these people wanna hate, fine, I'ma make mine. While you sitting there complaining, I'll be training. While you sitting there just waiting, I'm creating.
Yeah, yeah.
Yeah.
Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah.
Ok, lecimy z ostatnim ćwiczeniem na dziś, czyli rozpiętki. E, obciążenie piętnaście kilogramów, na sam koniec treningu, na dobicie klatki. E, trzy serie po dziesięć dwanaście powtórzeń, zależy. E, bez deloadu brałem tutaj e, obciążenie rzędu dwudziestu pięciu kilogramów, więc piętnaście to jest naprawdę taki odpoczynek, więc lecimy.
Yeah. Let's go. I don't care what they all say. That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb. You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track, in addiction to the fact that we're winning. Still we lack, something's missing, need a track that is hitting, making racks, making millions. If you ask, that's the mission. I don't waste time, no, I make time. All these people wanna hate, fine, I'ma make
Jeszcze zapomniałem się zważyć, więc zobaczymy, jak aktualna waga. I powinno być coś w okolicy siedemdziesięciu pięciu kilogramów. No i zgadza się. Mamy siedemdziesiąt pięć i sześć. Ale oczywiście nie jestem na czczo, więc na czczo wydaje mi się, że byłoby koło siedemdziesiąt cztery i pół. A teraz lecimy na farmera.
mine. While you sitting there complaining, I'll be training. While you sitting there just waiting, I'm creating.
Yeah, yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro. Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable.
Jeszcze na sam koniec postanowiłem przegrać sobie pozowanie oraz zaprezentowanie tego, jak aktualnie przedstawia się moja sylwetka, ponieważ jestem po prostu ciekawy tego, jak to wygląda zaraz po deloadzie i właśnie takim dwutygodniowym, prawie trzytygodniowym e, nietrenowaniu na sto procent. I tutaj widzimy sobie e, takie podstawowe pozy, czyli jakaś tam klatka e, piersiowa bokiem, e, najszerszy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie jestem kulturystą, więc nie mam zielonego pojęcia, jak powinienem e, dobrze pozować, ale wydaje mi się, że też takie materiały od osób, które po prostu nie potrafią pozować, dla kogoś, kto to ogląda, są troszeczkę bardziej wiarygodne, ponieważ no widzicie tutaj e, takie moje niedołężne pozowanie, czyli po prostu to, jak to wygląda na co dzień, cały czas, a nie są to jakiegokolwiek, nie są to jakiekolwiek retusze, czyli po prostu zwykłe światło na siłowni, puszczone nagrywanie i proszę bardzo, jakieś tam moje przypinanie, e, które widziałem na jakichś scenach. Oczywiście wiadomo, e, nie zawsze jestem spięty tutaj w stu procentach i nie zawsze wszystko jest na tip-top, ale no niestety, mm, że tak powiem, no nie znam się na tym aż tak na tyle, by po prostu dać wam tutaj jakieś rady co do pozowania, więc proszę bardzo, tutaj jakieś najszerszy tyłem. E, zaraz powinny być również e, bicepsy e, tyłem, e, żeby po prostu tutaj pokazać jeszcze większą muskularność moich pleców, która, no nie ukrywajmy, nie jest jakoś mega ogromna, ponieważ ciągle jestem szczypiorem, ale spokojnie damy radę. No i na sam koniec chyba będziemy mieli mięśnie brzucha i uda, jednak ud nie zobaczycie. No i to jest w sumie całe moje pozowanie.
Okej, właśnie skończyłem trening, e, wpadłem pod prysznic się umyć, jeszcze włosy mam wilgotne, ale okej, bo najprawdopodobniej za chwilę będę leciał do fryzjera, więc mam nadzieję, że uda mi się jeszcze ogarnąć to wszystko dzisiaj. E, no i co, tak wygląda trening A e, w moim wykonaniu. Mam nadzieję, że takie moje niedołężne vlogowanie jakoś Was nie zanudziło i czegoś się dowiedzieliście lub pocisnęliście bekę, ale okej. Jeżeli chodzi o trening B, no to widzieliście go już po prostu tyle razy, że wydaje mi się, że nie muszę nagrywać oddzielnego vloga na jego temat. No i co? Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a ja będę leciał, więc na razie, cześć i siemano!